Jesteś gotowy, zaczynaj. No, na co czeka?
Dawaj,
Trafisz, wygrałeś!
Ale
Tak jest.
To by był rekord tego tu konkursu w pierwszym rzucie, bo jeszcze nikt nie trafił w pierwszych dziesięciu.
Ale się kiedyś zdarzy. A jeden z dziesięciu? Daję.
Milimetr. Dawaj, psuja. Psuja, spokojnie.
Presja będzie wtedy, jak pierwszy trafi, no to wtedy drugi musi, no nie?
Jedź, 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 jedź.
<laughs> Jutro!
Jajecznica będzie na obiad.
To wbrew pozorom nie jest takie proste, jeszcze w okularach, w rękawiczkach.
Jajo sadzone do obiadu.
Oj, oj, oj. Dawaj, psuja.
Ja myślę, te okulary zepsują.
Chyba dobrze, że uciekłem. No, kolega drugi musi trafić.
Musisz, psuja.
Ale to szybko, bo to czwarta kolejka, to jaja jakieś.
Marcin, bez jaj.
Za ładny ten bukłak jest. Jest. Daję psuja!
Dawaj, psuja.
Siedzi!